Cześć, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Chciałem dzisiaj przedstawić Państwu naszą najnowszą publikację, mianowicie książkę pod tytułem Pokonać siebie. Niezwykłe historie niezwykłych ludzi. Dlaczego ta książka jest taka niezwykła? O tym już za momencik. Dlaczego ta książka jest niezwykła? Bowiem przedstawia ona niezwykłe historie życia naszych paralimpijczyków. Chciałbym, żebyśmy się na chwileczkę cofnęli do waszych lat szkolnych. Przypomnijcie sobie lekcję WF-u, gdzie koledzy, koleżanki, którzy zdobywali laura na olimpiadach międzyszkolnych, wojewódzkich, ogólnopolskich, zawsze wzbudzali w pewien sposób zazdrość innych kolegów, innych koleżanek, ale pamiętajmy o tym, że każdy zdrowy chłopak, każda zdrowa dziewczyna wtedy mogła sięgać tych wyżyn, bo nic nie stało im po prostu na przeszkodzie. Natomiast historie opisane w naszej książce przedstawiają ludzi, którzy albo urodzili się jako osoby niepełnosprawne, lub zostały osobami niepełnosprawnymi poprzez wypadki komunikacyjne. Ich droga życiowa mogła, tak mówiąc kolokwialnie, zakończyć się będąc osobami niepełnosprawnymi, bo oni takimi pozostają, ale wybrali inną drogę. Trafiając do sportu, ukazali niezwykły hart ducha, że rzeczy niemożliwe tak naprawdę nie istnieją. Niemożliwe istnieje tylko w wielu głowach. Nie mogę zrobić tego, nie mogę przeskoczyć tamtej przeszkody. Natomiast oni swoimi wynikami udowodnili niejednokrotnie, że tak jak powiedziałem, ograniczenia nie istnieją. To, co w książce wielokrotnie podkreślamy, to są ludzie niejako z innej planety. Ja ich nawet nazwałem kosmitami, bowiem dla wielu jest to niewiarygodne. Jak może osoba, która po amputacji nogi skacze wzwyż, osoba, która po amputacji nogi podnosi ciężary, osiąga niesamowite wyniki, osoba, która urodziła się jako osoba niepełnosprawna, jest sprinterem, sprinterką. Swoim sportowym życiem udowodnili i pokazali nam, pełnosprawnym, że można. My mamy problem z wniesieniem, nie wiem, dwóch czteropaków z wodą na pierwsze albo na drugie piętro, trzeba robić w międzyczasie mnóstwo odpoczynku, natomiast dla nich takie ograniczenia po prostu nie istnieją.
Książka ma zupełnie inny wymiar. Jest to pierwsza tego typu publikacja. Staraliśmy się tutaj nie tyle skupić na osiągnięciach zawodników. One są niejako tłem, bo to, że zostali mistrzami Polski, mistrzami Europy, zajmowali miejsca na podium Mistrzostw Świata, startowali na Igrzyskach Paralimpijskich, również stając na stopniach podium. Udowodnili, że te rzeczy to jest po prostu kwestia długiego, mozolnego wysiłku, treningu, ale jest to osiągalne. To, co nam się wydaje po prostu niemożliwe, no w ich wykonaniu jest to po prostu, można powiedzieć, bułka z masłem, bo ilość medali, tak jak powiedziałem, nie jest najważniejsza, ale ich aktywność sportowa, to, że oni nam, osobom pełnosprawnym, pokazują, że można. Naprawdę chcemy, aby ta książka nie tylko trafiła, właściwie pobudziła osoby niepełnosprawne do aktywności, bo to będzie dla nas niesamowita sprawa. Jeżeli po przeczytaniu, po zapoznaniu się z tą publikacją, chociaż jedna osoba podejmie jakiekolwiek wyzwanie w jakimkolwiek sporcie, bo naprawdę ilość sportów dla osób niepełnosprawnych jest naprawdę tak szeroka, że dopóki żeśmy się z tym nie zapoznali, nawet człowiek sobie nie zdawał sprawy, jak wielorakie mogą być dyscypliny sportu, które można uprawiać, będąc osobą niepełnosprawną. Ale chciałbym również, żeby ta książka w pewien sposób, powiem dosadnie, zawstydziła osoby pełnosprawne, czyli nas. I pobudziła również do działania. Ile mamy osób, które mają problemy z nadwagą? Ile osób ma problemy, bo ich codzienne życie kończy się tylko praca, do domu, kanapa, odpoczynek, kolejny dzień, kolejny dzień. I tak dzień za dniem. Natomiast w sposób trybu sportowego spowoduje, będziemy na pewno czuli się zupełnie inaczej. Ja już parę osób, które poznaliśmy wcześniej, postanowiło naprawdę przewartościować całe swoje życie. Praca pracą, odpoczynek odpoczynkiem, ale ta aktywność fizyczna w jakikolwiek sposób powoduje, że postrzegają zupełnie inaczej cały świat. Przed chwileczką widziałem, jak sąsiad wsiada na rower z żoną. Mówią, 10 kilometrów sobie przejedziemy, będziemy świetnie się czuli. Chciałbym naprawdę, żeby ta książka poruszyła wielu, wielu z Was. Tutaj, że tak powiem, na ostatniej stronie Napisaliśmy fajne słowa. Otwórz książkę i poznaj świat, który istnieje naprawdę. To nie jest książka z gatunku science fiction. Poznaj historię ludzi, którzy są wśród nas. Odważ się spróbować, a nie pożałujesz, że to zrobiłeś. Reszta zależy już od ciebie samego. Za chwileczkę przedstawię, przybliżę w zasadzie sylwetki osób, którzy są dla nas jak gdyby przykładem, tak jak powiedziałem, że ograniczenia istnieją tylko i wyłącznie w naszej głowie. W naszej książce poznacie historię 6 niezwykłych sportowców. Pierwszą z nich jest sprinterka Justyna Franieczek. Specjalizuje się w biegach krótkich na 100, 200 i 400 metrów. Kolejna pani, Faustyna Kotłowska. Tak jak tutaj w podtytule jej rozdziału, ma ona licencję na rzucanie. I rzucanie dosłownie wszystkim. Jest dyskobolką, rzuca oszczepem i również pcha kulę. Tak jak ona powiedziała tutaj, gdyby była konkurencja pod tytułem rzucanie fotelem, też chętnie by w takiej konkurencji uczestniczyła. Kolejna pani, bo książkę mamy tak podzieloną, że najpierw mamy trzy historie pań, a następnie panów, jest Paulina Przywecka-Puziak. Ona jest sztangistką, wyciska sztangę leżąc. Jej osiągnięcia w czasie jej kariery, no tutaj postawię też kropeczkę. Zresztą ja mógłbym przy każdym zawodniku w ten sposób kończyć, bo nie chcę Państwu psuć radości z poznawania historii każdego z tych zawodników. Kolejnym naszym bohaterem jest Krystian Giera. Krystian swoje całe sportowe życie poświęcił jeździe na rowerze dla osób niepełnosprawnych, czyli na handbike'ach. Rower napędzany mięśniami rąk. Niesamowita, niesamowita jego historia, ta droga, żeby zostać w ogóle zawodnikiem. Dla niego sport to było 5 nic nieznaczących liter, a stało się zupełnie inaczej. Kolejny bohater naszej książki jest to Michał Kotkowski.
który swoją drogę, tak jak tutaj w rozdziale, rybka zwana Michałem. Michał urodził się jako osoba niepełnosprawna. Aby pomóc w rehabilitacji, bardzo wcześnie rodzice postanowili, że większość swojego życia będzie spędzał w wodzie, ale w pewnym momencie nastąpił przełom, trener dostrzegł w nim coś więcej niż tylko pływaka i postanowił, mówiąc kolokwialnie, wyłowić go z basenu. Michał w tej chwili jest sprinterem, biega na dystansach sprinterskich 100, 200, 400 metrów. Ostatni z naszych bohaterów, Łukasz Mamczarz. Historia być może Państwu jest troszeczkę znana, bowiem w zeszłym roku na Igrzyskach Paralimpijskich wykonał skok, z którego to skoku powstał filmik, który obiegł w ciągu kilku godzin naprawdę miliony wyświetleń. Łukasz, będąc osobą po amputacji nogi, skacze wzwyż. Jego pierwszy trening i to, co się później wydarzyło, to jest rzeczą po prostu kosmiczną. Sama książka kończy się rozdziałem, który jest niejako poradnikiem w pewien sposób. Rozmowa ze Zbigniewem Lewkowiczem. Pan Zbyszek jest trenerem, koordynatorem całej kadry paralimpijskiej, a więc on z tymi zawodnikami ma bardzo często na co dzień do czynienia, czy to w klubie, czy na zgrupowaniach kadry. I sam przekazuje wiele rzeczy tutaj w książce, jak rozpocząć, od czego zaczynać, gdzie się udać, gdzie postawić pierwsze kroki, tak, żeby później można było dołączyć właśnie do tych naszych bohaterów i sięgać najwyższych szczytów sportowych. Każdy z tych bohaterów przeszedł inną drogę, ale wszystkich łączy odwaga oraz determinacja w dążeniu do tego celu. Zawodnicy pokazują, że życie nie kończy się na przeciwnościach. Często dopiero wtedy się zaczyna. Ich historie uczą, że niepełnosprawność nie musi być żadnym ograniczeniem. Wręcz przeciwnie, może stać się fundamentem niezwykłych osiągnięć. A dlatego ta książka jest nie tylko o sporcie, ale również o człowieku. O każdym z nas, bo przecież każdy mierzy się ze swoimi słabościami. Oni swoim życiem sportowym i nie tylko udowadniają, że można to wszystko przezwyciężyć.
Pokonać siebie to książka o nadziei, również o odwadze. Trzeba się odważyć stanąć w szranki z innymi zawodnikami. To opowieść o zwycięstwach, które nie zawsze mierzy się medalami. Tak jak powiedziałem, medale to jest tylko maleńki dodatek do całego tego sportowego życia. W pewnym momencie rozpoczyna się ono od aktywności, później przeradza w rywalizację, a później medale przychodzą, można powiedzieć tak kolokwialnie, same. Pisząc tę książkę, chcieliśmy oddać głos ludziom, których życie inspiruje bardziej niż niejedno przemówienie motywacyjne. Wierzymy, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie: siłę, odwagę, wiarę. Bohaterowie tej książki pokazują, że nie ma sytuacji bez wyjścia, że warto walczyć, nawet jeśli droga jest długa i bolesna, że każdy może zwyciężyć, jeśli pokona samego siebie. Paralimpijczycy uczą nas, że życie nawet w najtrudniejszym odsłonie wciąż ma sens i piękno. Ich historie są światłem, które może rozświetlić nasze własne zmagania. Dlatego zapraszam Was do lektury Pokonać siebie. Niech te niezwykłe opowieści polskich paralimpijczyków staną się inspiracją także dla Was. Na koniec chciałbym wszystkich Państwa gorąco zaprosić do zapoznania się z naszą książką. Tak jak wcześniej powiedziałem, dla nas niesamowitą nagrodą będzie to, że jeżeli chociaż jedna z osób postanowi zmienić coś w swoim życiu, dajcie nam znać później w komentarzach. Będzie nam niezmiernie miło, że dzięki naszej pozycji postanowiliście zmienić swoje życie na zupełnie inne. A zobaczycie, że wiele radości będzie płynęło z tych pięknych, małych kroków, które będą później ogromnymi krokami w ten wielki sportowy świat, czego Wam bardzo serdecznie życzymy. Także czekamy na sygnały, dziękujemy ślicznie, pozdrawiamy. Do zobaczenia i do usłyszenia. No i bardzo będziemy chcieli Was zobaczyć na arenach sportowych. Dziękuję.